O ja, widziałyście nowe zdjęcia Izy? Cudowna jest. Tak, chciałabym wyglądać tak jak ona.
Totalnie.
O, pokażcie, nie widziałam jeszcze nowej foty. Wow.
Ej, a słyszałyście o konkursie Miss Szkoły? Podobno dyrektorka stwierdziła, że to będzie świetny pomysł.
Widziałam info na stronie, chyba będzie parę dni przed zakończeniem. Nie pamiętam dokładnie. Ej, dawajcie weźmiemy udział, będzie śmiesznie. Po co? Iza i tak wygra. Ania, no co ty? Dawaj, będzie fajnie. I tak w czerwcu nie ma co robić na lekcjach, a tak to przynajmniej coś będzie się działo. No nie wiem. Zuzia dobrze gada, nie musimy tego wygrać. Zabawmy się po prostu. Przemyślę to, okej?
Nina do domu. No cóż, dziewczyny, mama wzywa, już późno się zrobiło.
Już?
Kocha, zaraz 21, spadamy.
Wbijacie jutro po szkole? Pytasz. Oczywiście, że tak. Konkurs Miss Szkoły.
No i co, Anka? Nie rozśmieszaj mnie. Ty na konkursie Miss Szkoły chcesz się ośmieszyć. Spójrz na siebie, co to jest. No wysypy ci wyszły na twarzy. Te twoje kremiki nic nie pomagają. Jesteś obrzydliwa, cud, że twoje przyjaciółki jeszcze z tobą gadają. Dalej myślisz, że możesz jakkolwiek się prezentować. Widziałaś Izę? Jesteś niczym w porównaniu do niej. I po co ci to? Nic nie poprawisz.
Ania, wstawaj, spóźnisz się na lekcję. Źle się czuję, mamo. Mogę zostać w domu? Ech, niech będzie, ale tylko dzisiaj, okej? Okej.
Zobacz, jaka jesteś beznadziejna, nie masz siły robić nic. Ale może to dobrze, nikt nie będzie skazany na przebywanie w twoim towarzystwie.
Ania, nie zgadniesz, zapisałam nas na konkurs Miss!
Mówiłam jej, że to nie będzie najlepszy pomysł.
Czekaj, zapisałaś nas? Kiedy ty to zrobiłaś?
Gocha, byłaś przy tym.
Ej, cicho. Ania? Wszystko okej? Ja...
Czemu nie było cię dzisiaj w szkole? Coś się stało?
Nam możesz powiedzieć. Słuchajcie, mam problem. Czuję się okropnie. Za każdym razem jak patrzę w lustro, hejtuje mnie mój wewnętrzny krytyk. Nie wiem, co robić.
Ania, jesteś inteligentną, uroczą osobą. Jesteś naszą przyjaciółką.
Jesteś najlepsza, kochamy cię.
Twój wewnętrzny krytyk nie ma racji. I jak w ogóle śmie cię obrażać? Dziękuję. Słuchaj, Ania, pójdziemy na ten konkurs Miss, ubierzemy się jak królowe, a ty pokażesz temu krytykowi, że się myli po całości, czaisz?
Pokonamy go, Ania, zrobimy to razem.
Dobrze, tak. Tak, pokonajmy go! No i o to chodzi.
A teraz na scenę zapraszamy Anię z 7A.
Tylko się ośmieszysz, oferma.
Dasz radę, Ania!
Wierzymy w ciebie!
Pokaż, kto tu rządzi!
Ty atencjuszko, zobacz, jak się ludzie na ciebie gapią.
Wiesz co? Ty kłamiesz. Wcale nie jestem tym, co o mnie mówisz. Prawda jest taka, że jestem okej. A ty nie. Ania, wyglądałaś zjawiskowo!
Jesteśmy z ciebie takie dumne!
Zrobiłaś to! Dzięki, dziewczyny, bez waszej pomocy by mi się nie udało.